Zima była i był taki lód na Wiśle, że przejeżdżały czołgi i samochody ciężarowe, no i oczywiście nie mówiąc o ludziach. A ludzie z Dębnik do Krakowa też, bo tam, nie wiem, to jakieś, mam wrażenie, że jakieś magazyny wojskowe czy coś tam, no, gdzieś tam trudno rabowali, no zabierali, bo uważali, że to nasze przecież, a nie Niemców. Także wiem, że no mnóstwo ludzi chodziło przez Wisłę. Ja nie pamiętam, ale moja siostra twierdzi, że jeden z tych czołgów załamał lód i się i osiadł na dnie, bo to Wisła była nieduża, nie taka jak teraz. Koło mostu Piłsudskiego teraz. Wtedy oczywiście jego nie było. Mostu nie było, tylko była taka kładka. Wojsko postawiło taką kładkę drewnianą przez, przez Wisłę, także można było po <clears throat> jakimś tam czasie już na drugą stronę bez lodu przejść.